Witam was wszystkich, wszyscy, którzy są już aktualnie z nami. Dzisiaj przed rozpoczęciem sesji kwalifikacyjnej odbędzie się minuta ciszy ku czci, czy ku pamięci wszystkich niewinnych ludzi, którzy oddali życie dzisiaj podczas pierwszego dnia wojny na Ukrainie. Także proszę wszystkich, którzy słuchają, proszę, nie każę, aby dołączyli się do mnie i przez pierwszą pełną minutę kwalifikacji nie odzywali się w ogóle, oddali hołd ludziom niewinnie zabitym. Dziękuję. Chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć dobry wieczór Państwu, no ale niestety wszyscy wiemy, dlaczego ten wieczór nie może być bardzo dobry. Mimo tego czternastka, a mam nadzieję piętnastka za szesnaście, ponad szesnaście minut pomoże nam e, rozchmurzyć te bardzo przykre, smutne nastroje, które zapanowały e, aktualnie na świecie i postaram się dodać trochę zabawy, trochę wiary w ludzkości, odsunie nasze myśli od tego, co się dzieje aktualnie na świecie. Na relację z ostatniego wyścigu z sezonu czwartego Jamajka League, oficjalnego ostatniego wyścigu. Na ostatni wyścig sezonu splitu F pięć zaprasza Was Kubon. Dzisiaj samotnie, bo samotnie, ale jednak e, chciałem dzisiaj kogoś jeszcze ściągnąć, ale stety, niestety nie wyszło. E, także tak, komentuję dzisiaj sam. Jedzie dzisiaj piętnastka, nie ma dzisiaj żadnego przedstawiciela Williamsa, nie wiedzieć czemu żaden z kierowców Williamsa nie dał oznaki e, życia na czacie Discordowym, czy też e, na czacie streama. Czemu za dnia? E, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem czemu. Patryk, e, dobre pytanie, żebyśmy po prostu ładniej widzieli to, co się dzieje na torze. Mam nadzieję, że będzie wyścig w nocy. Nie wiem, czy będzie sens w ogóle zmiany tego. Wydaje mi się, że to nie jest powód, dla którego powinniśmy zmieniać, dla którego powinniśmy resetować. I jeżeli się okaże jednak, że tak, że będziecie chcieli restartu, no to po prostu taki restart przeprowadzimy. Mamy do dyspozycji, mam do dyspozycji jako koordynator trzy splity, tfu, trzy chyba próby restartu, czy dwie próby restartu. Także jest to dużo. Wszystko oczywiście zależy od waszych zapotrzebowań. Kilku kierowców stworzyło specjalny kask na dzisiejsze zawody. Zadeklarowali mi to Fifcio oraz Rumunek. Czy ktoś z kierowców jest Fifcio aktualnie na torze? Może tutaj wyłączę telemetrię. No to akurat mm, czub kasku jest czarny, ale tu widzimy barwy flagi ukraińskiej. Niebieski, żółty oczywiście. Rumunek aktualnie w garażu. On również, tak jak mówiłem, zadeklarował specjalny kask na tą okazję. Nikogo nie prosiłem. Nikogo nie prosiłem. Kaski to, jest, to była wola konkretnych kierowców. Cieszę się, że tak się, że tak powiem, tak się w to włączyli. No i mam nadzieję, że przyniesie im to sowite owoce w trakcie wyścigu. Dobra, ja tutaj cztery minuty rozmyślam. Eee, trzeba się trochę rozchmurzyć, jakkolwiek. Trzeba przejść do akcji na torze. Eee, Rosti swoje kółko spalił. Na swoje kółko pomiarowe wyjechał aktualnie Rogal. Eee, Nathan jest również na kółku pomiarowym, jest już w drugiej strefie D R S-u. Eee, wyścig według pogody miał być za dnia, Patryk mówi. Wydawało mi się, ustawiłem normalną porę rozpoczęcia. Dobra, po prostu dacie mi znać, czy potrzebujecie restart, czy nie.
A podobno, okej, tej Olek pisał nam na czacie na Discordzie, że e, powinno być w porządku. Także okej, także zostawiamy na ten moment. Każdy split tak jechał, e, każdy split miał kwalifikację gdzieś o takiej porze, okej, bo rozumiem, e, Nathan swoje kółko spalił, przejdziemy do młodego. Dwóch przedstawicieli Mercedesa e, na koniec sezonu. Zanim jedzie nam kierowca Haasa, Christoph, młody wpada nam na metę jeden czterdzieści dwa cztery, wpada nam na metę Christoph jeden czterdzieści cztery. No kierowca yy, Haasa tak bardzo tępionego teraz, oczywiście z wiadomych względów. Ogromna, ogromna flaga agresora na bolidzie, no oczywiście tutaj e, Christopha nie ma co potępiać, to, to nie jego wybór, nie mamy jak zmodować gry, także czy chcemy, czy nie, e, Haas pozostanie prawdopodobnie już do końca tej odsłony gry taki, jaki jest aktualnie. Rogal kończy nam okrążenie, minuta trzydzieści siedem dziewięć, to jest czas na oponach pośrednich. No co oznacza, Rogal ma tu bardzo mocne tempo, albo Christoph ma jeszcze dużo, dużo do poprawy. W międzyczasie dwaj kierowcy Alfa Romeo rozpoczynają swoje okrążenie pomiarowe. B T M minuta trzydzieści siedem dwa na softach, Fifcio minuta trzydzieści sześć osiem również na softach. Nanley przebija nam Fifcia o sześćdziesiąt sekundy, także rozpoczynają nam się tasowania, rozpoczynają nam się licytacje, a nagrodą główną oczywiście jest to pole position na ostatni wyścig tego sezonu. Duet Red Bulla aktualnie czwarte, piąte miejsce, Baku dopiero szósty. Crazy Gonzo, jak na niego również daleko, dopiero P siedem, jedna dziesiąta za Baku, no ale dobrze wiemy, że jeżeli Baku jest daleko, to oznacza, że popełnił furę błędów i stać go na dużo, dużo więcej. Obrócił nam się jeden z Red Bulli. Po drugim zakręcie był to Rosti Nata, minuta trzydzieści sześć dwa, niewiele, niewiele przed Nanleyem. Ficie przepuścił nam Daniela, przejedziemy się może z drugim kierowcą Alfa Romeo, który przecież dzisiaj również walczy z Fifciem. Wbrew pozorom o trzecie miejsce w klasyfikacji konstruktorów. Warunkiem jednak do zdobycia tego, tego wyniku jest tragiczny wyścig Mercedesa, brak punktów w tym wyścigu. No a e, zespół... E, Boże, chciałem powiedzieć najpierw Franza Tosta, potem Otmara Szafnauera, przepraszam, już dzisiaj, dzisiaj mój mózg nie funkcjonuje poprawnie. Zespół z Hinwil po prostu. <laughs> Freda Vassera, o, teraz mi się przypomniało nazwisko e, szefa zespołu e, Alfy. Rozwalił nam się Olkowski na wejściu w drugi zakręt. Jakim cudem to tam się wydarzyło? E, nie mam zielonego pojęcia. Za to wpada nam na metę Danielo i jest czwarty. Dwie dziesiąte za swoich kolegów z zespołu, ale to pokazuje, że Alfa wreszcie, wreszcie, mimo tego, że na ostatni wyścig, ale nabrała wiatru w żagle.
Właśnie tak teraz patrzę na czat Split F pięć, no i e, no właśnie, jest źle ustawiona sesja. E, napisałem wam jeszcze na, na czacie e, splitowym, czy chcecie restart. Potrzebuję też waszego zdania, ale osobiście dokończymy kwalifikację, a wyścig zrobimy już e, zrestartowany z oficjalną porą. Rumunek kończy swoje okrążenie pomiarowe i wskakuje na trzecim miejscu. Na trzecie miejsce zawodnik Alfa Tauri. Rumunek, co ciekawe, jest jedynym, znaczy no jest kierowcą, drugim kierowcą obok Baku, który wygrał co najmniej trzy wyścigi z rzędu. Razem z Baku właśnie mają po trzy wyścigi. Rumunek jest też królem oczywiście nowych torów. Wszystkie wyścigi na nowych obiektach padły łupem kierowcy Alfa Tauri. Zaczynając oczywiście od wyścigu na Imoli, kończąc na ulicznej bitwie o zwycięstwo w Arabii Saudyjskiej. McLaren też, też oficjalnie zgłasza protest. Oho, czyli tutaj widzę, będziemy mieli prawdopodobnie, e, tak mi się wydaje, restart. E, Mario się pytasz, w jakim splicie będę komentował. Będę komentował w splicie F pięć, także tutaj ze splitem F pięć się nie rozstaję. Dobra, a więc mamy tak potwierdzenie. E, kwalifikacje dokończymy. Jednakże e, sesja na wyścig będzie zresetowana na potrzeby ustawienia oficjalnej pory dnia, ponieważ po prostu Olkowski ustawił porę dnia południe, także i teraz, i w wyścigu porę dnia byśmy mieli po prostu taką, jak aktualnie widzicie. Eee, czy kogoś mamy aktualnie na torze kółku pomiarowym? Nie. Mamy parę bolidów na okrążeniu wyjazdowym, jednakże żadnego zawodnika na kółku mierzonym. Najbliżej rozpoczęcia swojego kółka jest B T M. Właśnie to robi zawodnik Astona Martina i no cóż, zobaczymy. Aston Martin jest już, ma już jedną rękę na y, tytule klasyfikacji konstruktorów. McLarenowi brakuje sporo, brakuje bodajże piętnastu punktów y, do Astona Martina. No tutaj musiałby być dramat porównywalny do tego z poprzedniego tygodnia chyba, aby, e, aby McLaren miał w ogóle szansę na, E, na, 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 no, wydarcie z rąk Astona tytułu mistrzowskiego. Nanley jest również na okrążeniu pomiarowym, także to też warto e, mieć na uwadze. Na kółku pomiarowym jest również Rogal. Na torze mamy drugiego Red Bulla, mamy również Patryka na kółku mierzonym. Oj, Patryk się rozwalił. Na przejściu z dwójki w trójkę e, przejeżdża tamtędy kierowca. O, będzie to Rumunek przejeżdżał. Oj, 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 wleciał nam yy, prosto na wyjazd z pitlane. Rumunek w ostatniej chwili zareagował. A przy okazji możemy zobaczyć nowy kask Rumunka. Właśnie specjalnie też na ten wyścig. Również barwy błękitno-żółte z też czarnymi dodatkami. Bardzo ładnie to wyglądające. Tak jak mówiłem, bardzo się cieszę, że kierowcy niektórzy w takie coś poszli. B T M w trzecim sektorze, ale tutaj kółko zepsute. Zdecydowanie zwolnił B T M, także odpuścił sobie to kółko na, na rzecz następnego. E, Rogal swoje kółko kończy, on za to nie odpuścił. No i zobaczymy, jak to się będzie miało do klasyfikacji po jego okrążeniu minuta trzydzieści sześć przecinek cztery czwarte, czwarta pozycja aktualnie dla kierowcy Red Bulla. Nanley w międzyczasie poprawia jeszcze wynik Natana, minuta trzydzieści sześć zero, odpowiada kierowcy McLarena. Nanley na pierwszej pozycji, Ficio oraz Danielo Stone na kółkach mierzonych. Na metę wpada nam również Rumunek, który dopiero swoje kółko rozpoczyna. Mogę jeszcze włączyć e, telemetrię. Lekki uścisk Rumunka na wyjściu z pierwszego zakrętu i pędzi nam Rumunek przez ten bardzo zdradliwy trzeci zakręt. Całe szczęście bez problemu kierowcy z numerem sześćdziesiątym szóstym. Już ta pierwsza nieistniejąca szykana nawrót, gdzie było słynne nurkowanie Maxa Verstappena. Teraz długa prosta, w międzyczasie okrążenie swoje kończy nam w Fifcio i jest poprawa. Fifcio wraca nam do drugiej linii. Jego team part przed końcem sesji. Oj, obrócił, obrócił nam się w międzyczasie Rosti. Eee, tutaj w tej sekcji hotelowej.
Rogal odbija nam oczywiście do boksu. Rumunek dwie dziesiąte poprawy na ten moment, co mu może dać pierwszą linię? A właśnie, skoro mowa o pierwszej linii, Misterio, rezerwowy, który jedzie bodajże swój drugi wyścig w naszym splicie. Przebił nam również Szatana, który jest wyraźnie podenerwowany tym, co się wydarzyło. Wpada nam na metę Rumunek i przebija wszystkich, łamie granicę minuty trzydziestu sześciu sekund. jeden trzydzieści pięć dziewięćset dwadzieścia cztery czas na mediumach. To jest bardzo ważne. Pierwsza dziesiątka będzie musiała ruszyć na tych samych oponach w wyścigu. Będzie musiała ustawić te opony w wyścigu. Jeżeli tak się nie wydarzy, będzie to koszt, będzie to surowo karane bardzo dużą karą czasową. Christoph z kółkiem unieważnionym. Pod hotelem aktualnie znajduje nam się kierowca. Eee, kierowca, kierowca Hasa. Witam Żelazny, Żelazny, a ty przypadkiem czemu e, nie przyszedłeś do nas? Powiedz ty mi. Ja wiem, że Misterio cię zastąpił, ale żeś mógł dać znak życia, że jednak jedziesz. Chociaż ten ostatni wyścig. <clears throat> No cóż, bywa jak bywa. Zaczął swoje okrążenie pomiarowe Christoph. Cały czas tam widzimy oponę Patryka stojącą na wyjeździe z pit lane. Rum, a to już mówię, że Rumunek złamał granicę jeden trzydzieści pięć. Eee, nie widziałem międzyczasu Christowa po pierwszym sektorze, niestety. Mój bardzo szeroko na wyjściu z nawrotu. To go może dużo kosztować na tej niesamowicie długiej prostej. Nie mam jak od listopada, nie grałem w F jeden. No szkoda. Szkoda, szkoda, ale miło przynajmniej, że jesteś na streamie. Baku jest na kółku pomiarowym. Aktualnie dopiero na dziesiątym miejscu kierowca McLarena, zanim podąża nam jeden z kierowców jeden z kierowców Alfa Romeo, a że Fifcio jest w garażu, no to oczywiście wybór mógł być tylko jeden, jest to oczywiście Danielo. Crazy Gonzo na okrążenie pomiarowe na to minuta trzydzieści pięć siedemset siedemdziesiąt jeden, no i tu nam się już robią poważne czasy. To są czasy na mediumach, przypominam, czyli tutaj będzie stosowana odwrotna strategia względem reszty. Tutaj tylko no, troje zawodników yy, ma zamiar wystartować nam na mediumach. Zobaczymy, czy tego grona dołączy yy, Crazy Gonzo taka, on jest na softach, także wypycha nam Baku jak na razie z pierwszej <clears throat> dziesiątki. A nie, przepraszam, Baku miał swój najlepszy czas na softach. Co ciekawe, także tylko pierwsza dwójka zrobiła nam czas na mediuma i to, i to pokazuje jaką ogromną różnicę Jaka ogromna różnica jest między softami i mediumami. Niewiele przed Nanleyem jest również Baku, ależ dużo różnicy dają, dają mediumy w kwalifikacjach. trzydzieści sekund do końca sesji. Północ, północ daje Olek. Północ, północ. Nie będziemy tutaj przechodzić przez zachód słońca, będziemy mieli już od razu ciemno. Eee, także no, kierowcy na mediumach naprawdę dają czadu dzisiaj. Minuta trzydzieści pięć siedem, trzydzieści pięć dziewięć, trzydzieści sześć zero pięć. Takie sytuacje kierowców na tej twardszej mieszance. To warto podkreślić. Jak tam wygląda sytuacja w generalce? Mamy jakieś walki do linii mety? Mamy, oczywiście. Wspomniałem już o jednej. Eee, <clears throat> a mianowicie e, już tutaj ci mówię, tylko sobie otworzę oczywiście tabelkę, aby ci nie skłamać. Jest walka klasyfikacji konstruktorów Aston Martin kontra McLaren. piętnaście punktów przewagi McLarena nad Astonem. Przepraszam, Astona, na, Astona nad McLarenem. Momencik, tylko tutaj o, zrobię sobie zdjęcie. O, tutaj aby też mieć zdjęcie tabeli. Na ten moment Nanley jest na kółku pomiarowym. Rekord drugiego sektora Nanleya, także tu jeszcze nie warto skreślać kierowcy Mercedesa, bo tu się jeszcze może wiele wydarzyć. Eee, ostatnia sesja kwalifikacyjna w tym sezonie Fifcia zostaje na szóstym miejscu, rozwali nam się Danielo, także eee, kierowcy... Oj, oj, oj! Baku minuta trzydzieści pięć, siedem, siedem, sześć o pięć tysięcznych za Natanem! pięć tysięcznych za Natanem, kierowca McLarena, duet McLarenów jak na razie pierwszej linii, zobaczymy, jak na to odpowie Nanley, wpada na metę kierowca Mercedesa, wyprzedza i jednego, i drugiego kierowcę pomarańczowego bolidu. Minuta trzydzieści pięć, sześćset siedemdziesiąt dwa, no i dołącza nam kierow-, kolejny kierowca właśnie do tej walki o najwyższe pozycje. Kolejny kierowca w kolejeczce jest Ro-, Misterio, Rogal rozwali nam się na wyjściu z przedostatniego zakrętu, prawdopodobnie mu się spowolniło to trochę Misterio i ten również awansował. Tylko nie widziałem niestety na jaką pozycję. Tutaj, e, dobra, mamy potwierdzenie. Nanley pierwszy, Nathan e, drugi, Baku trzeci. Nathan i Baku robili czas na mediumach, to pamiętam. E, także proszę was wszystkich o wyjście z sesji. Ja będę mógł wyjść dopiero jak e, po prostu wyścig się zacznie. E, także tak, mam już zdjęcie e, pierwszej trzynastki. Patryk zamyka nam stawkę. Będzie na P piętnaście. Eee... No i cóż, szykuje nam się naprawdę, naprawdę wielkie widowisko przed, no, <laughs> ostatnie wielkie widowisko na sam koniec sezonu. Trochę się zaplątałem.
E, dobra, jest już w porządku. Wy, tutaj za mało jest ludzi, aby rozpocząć e, sesję, także wszystko jest git good. Za chwilę wejdę do sesji e, Olkowskiego, tej nowej. No i cóż, i będziemy wreszcie mogli ruszać z wyścigiem. Dobra. E, to tak, po, to powiadomienie, to zaproszenie, dołączamy, cyk, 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 cyku, cyku, cyku. No. Tylko pytanie, czy dołączę. Bo coś wydaje mi się, że nie. Hmm. Cały czas mam dołączenie do sesji, cholipka. Nie wiem, czy nie będę musiał robić resetu konsoli, a to oznacza reset streama. Spróbuję jeszcze raz dołączyć przez zaproszenie. <clears throat> Zobaczę, czy tym razem wejdę. No jeśli nie, no to po prostu będę musiał testować grę. No a przez to za tym idzie oczywiście również i, e, tak jak mówiłem, streama. No to widzę, kilka osób też ma to samo. O, Nanley tak, Nanley tutaj pisał, że ma to samo, widzę też te same problemy ma B T M. <laughs> Rosji sobie nawet z tego żarty robi. <laughs> Sobie tutaj Niemena podśpiewuje. <clears throat> E, dobra, tu jeszcze Olkowski dał jeszcze jedno zaproszenie. Zobaczę, czy tym razem dołączę. Jeśli nie, no to po prostu będzie potrzebny e, reset konsoli albo reset gry. W każdym razie będzie to skutkowało nowym streamem. <clears throat> R I P F jeden. <laughs> No w sumie troszeczkę tak. No, nie chce mi dążyć do sesji, także niestety będziecie zmuszeni. E... Dobra, czyli tak, niestety będzie musiał być nowy stream. Zapraszam was na nowego streama, którego włączę za chwilę parę. Zresetuję grę i powinno być już wszystko w porządku. Odpalę streama, jak już wrócę do sesji. Także do usłyszenia.